Cześć, dzisiaj przyszliśmy do miejsca, które wygląda jak czyjś garaż. I tutaj znajduje się knajpa, która sprzedaje nią kanapki i takie różne dziwne rzeczy z Tajwanu. To będziemy jeść na śniadanie. Właśnie przyszliśmy do chyba najpopularniejszej świątyni tutaj w Tajpej, czyli do Lungshan-si. Lung to smok, Shan to góra, a Si to tempo, czyli świątynia. Pewnie zauważyliście jedzenie. O, tutaj też jest, patrzcie, owoce mam z tyłu. To wszystko dlatego, że w tradycji chińskiej zmarłym czy tam jakimś bogom do świątyni przynosi się jedzenie. Tam widziałam, że ktoś przyniósł Pringlesy dla boga, dla Buddy, czy co to tam tu jest. O, ktoś przyniósł ciasto, chyba kokosowe. Ogólnie co do świątyń chińskich, wszystkich, to jak dla mnie one wszystkie wyglądają tak samo. Znaczy one są bardzo podobne do siebie, są zbudowane mniej więcej na tej samej zasadzie, wiecie, to feng shui i tak dalej. Wszędzie te same roślinki, taka sama budowa, te takie chińskie dachy, więc no jeżeli wybieracie się do Chin, to też nie warto sobie zapychać się zwiedzania tymi świątyniami. Ja myślę, że jedna, dwie, trzy to jest maksymalnie, ile możecie w całych Chinach w ogóle zobaczyć. W Szanghaju, jeżeli przyjdziecie do Szanghaju, no to świątynia Nefrytowego Buddy to jest jedyna, którą warto polecić. To jest ta, która wam prawdopodobnie wystarczy, jeżeli chodzi o świątynię w Szanghaju. Tutaj w Tajpej oczywiście Lungshan-si, czyli ta, w której teraz jestem, polecam. Mi się naprawdę podoba, kolorystyka jest bardzo ładna, jest czerwono, trochę zielonego, niebieskiego. Dużo ludzi i ten. I tak ładnie palą te kadzidełka, jak to w chińskich świątyniach.
Myślę, że to jest dobre miejsce, żeby powiedzieć coś o Tajwanie, o historii Tajwanu i o sytuacji Tajwanu, bo jesteśmy właśnie w miejscu, które ma upamiętnić wprowadzenie na Tajwanie demokracji. Więc tak, Tajwan powstał po wojnie domowej w latach 40. W Chinach dwie partie się wzajemnie zwalczały. Jedna to jest partia, taka wcześniejsza wersja tej partii obecnej, która rządzi w Chinach. Druga partia to była partia, która wtedy uciekła na Tajwan. No i te partie chciały odzyskać wpływy, znaczy partia z Tajwanu chciała odzyskać Chiny, a partia z Chin chciała odzyskać Tajwan. To trwa do dzisiaj, ale tak naprawdę to jest tylko na papierku, no bo nikt teraz nie będzie próbował odzyskać ani Chin, ani Tajwanu. W latach 80. okazało się, że partia tajwańska radzi sobie trochę lepiej, bo Tajwan wszedł w skład tak zwanych czterech azjatyckich tygrysów razem z bodajże Koreą, Hongkongiem i Singapurem. Chiny w tamtym okresie przeżywały bardzo biedne czasy, ludzie nie mieli co jeść, tam były takie różne cyrki. W tym momencie Tajwan jest oczywiście państwem nieuznawanym przez większość krajów i przez ONZ też. Z tego co wiem, około 22 kraje uznają Tajwan. W tym gronie oczywiście nie ma Polski. Polska Tajwanu nie uznaje. Tajwan uznają głównie państwa wyspiarskie, jakieś Tuvalu, Nauru, a do tego państwa Afryki nie są takie znaczące kraje. To czy Tajwan jest państwem, czy nie jest, to już zostawiam wam. Ja uważam, że jest, no bo kurde, jakie tutaj ma wpływy rząd chiński? Żadne. Tajwan sobie małżeństwa homoseksualne w tym momencie legalizuje i rząd z mainlandu nic z tym nie może zrobić. Polska oczywiście Tajwan nie uznaje, bo Chiny nie utrzymują stosunków dyplomatycznych z krajami, które uznają Tajwan, to znaczy Polska chce się po prostu Chinom podlizać, żeby ten... Więc nie uznaje Tajwan, tak jak reszta tych krajów oczywiście. W komentarzach pod moim filmem widziałam naprawdę różne opinie. Jedni się zapierali, że Tajwan jest pełnoprawnym państwem. No nie jest, bo jednak nie uznaje go większość państw i ONZ. Drudzy mówi, że Tajwan należy do Chin, też nie należy, no bo rząd nie ma tutaj żadnej realnej władzy, to mogą wojsko jedynie wysłać, tak? Ja uważam, że Tajwańczycy mają prawo do swojego państwa, ja będę uważać, że Tajwan to jest państwo. I też bym tak radziła, no ale to już pozostaje w waszej gestii, co wy tam będziecie na ten temat sądzić. Jeżeli chcecie poczytać więcej, to wystarczy sobie otworzyć Wikipedię czy coś tam i popatrzeć na historię tych dwóch państw. Sprawdzić, jak to dokładnie wygląda i wyrobić sobie własną opinię na ten temat.
Ten makaron w tej zupie jest naprawdę bardzo, bardzo pyszny. Taki. To jest ponoć typowa rzecz dla Tajwanu, ale ja nie wiem, jak on się nazywa. W tym momencie jesteśmy w tajwańskim Muzeum Narodowym, ale nie wolno w środku robić zdjęć, więc tylko pokażę wam ten budynek. Jest naprawdę fajny i taki dość okazały. Dobra, skończyliśmy już muzeum. Niby spoko, ale wiecie, łazić tam 3 godziny, oglądać te wazy i tak dalej, no. Fajnie, fajnie, ale ile można? Ja to wszystko już wcześniej wiedziałam, bo w Szanghaju też jest Muzeum Narodowe, takie chińskie i tam wszystko jest podobne. Także na pocieszenie kupiłam sobie gofra z lodami. Nie wiem, fajnie wygląda, także takie rzeczy sobie kupiłam. Dobra, już nam się ściemniło. Przyjechaliśmy w miejsce, które się nazywa Xiangshan i to jest w Nowym Tajpej, bo Tajpej się dzieli oczywiście na część starą i część nową. Nowy Tajpej to jest ta nowocześniejsza część miasta. I w tym miejscu znajduje się góra Xiangshan, z której widać całe Tajpej. Idziemy teraz na górę, nie wiem, czy jeszcze tam... Nie wiem, czy uda mi się tam wspiąć, bo nie wiem, czy moja kondycja fizyczna mi na to pozwoli. Tutaj niedaleko mnie, tam z mojej tamtej strony, znajduje się Tajpej 101, które jest też widoczne z tej góry. Czyli najpierw wchodzimy na górę, a potem schodzimy na dół i idziemy pod Tajpej 101.
Make history.
No, udało się, panie i panowie, dotarliśmy. Cała droga ma około 400 metrów, ciągle trzeba iść po schodach i o ile na początku te schody są spoko, tam się idzie tak, one tak dość płasko, to potem się zaczyna robić strasznie, strasznie stromo i ciężko tutaj dojść, żeby się nie zmęczyć. Ja się zmęczyłam w cholerę, chyba po mnie widać to i w ogóle włosy mam trochę mokre przez to. Ale uważam, że ta góra jest warta tego, żeby się trochę pomęczyć i żeby zmarnować te pół godziny na wejście, bo widok jest naprawdę niesamowity. To jest zaraz obok Tajpej 101, czyli na pierwszym planie jest Tajpej 101, a na dalszych planach wyłaniają się inne budynki z Tajpej. Naprawdę wow.
Kończymy już nasze wojaże na dzisiaj. Został nam już tylko obiad, znaczy kolacja, w Chinach to się nazywa obiad. Będziemy jeść hot pot tajwański. Przyszliśmy do restauracji, która nazywa się Taihe Dian. I ta sieć ma też swoją restaurację w Szanghaju, tylko że tutaj ona jest 3 razy tańsza. Bo to jest hot pot z Tajwanu i na Tajwanie cena jest 3 razy niższa, także będziemy jeść. Jesteśmy już niedaleko naszego hostelu. Teraz idziemy jeszcze po coś do jedzenia. Zjedliśmy hot pot, no ale wiadomo, coś słodkiego by się przydało. To znaczy, jeżeli nie wiesz, co chcesz jeść, to znaczy, że powinieneś iść do convenience store. To jest takie moje motto życiowe. W convenience store zawsze znajdziecie coś do jedzenia, co można akurat w tym momencie zjeść. Boże, w ogóle gdyby Family Mart i 7-Eleven zaczęło mi płacić za każdym razem, gdy ja je tutaj pokazuję, to ja już bym nie musiała pracować nigdy w życiu. Ale... Patrzcie, tu mam jakiś taki tajwański magazyn muzyczny. Znacie zespół Special? To jest tajwański boys band. Tutaj mamy chiński boys band TFBoys. Nie wiem, czy jeszcze kogoś znam z tych ludzi. O, ten koleś się nazywa Simon. Ja jestem pewna, że on się nazywa Simon. Super Junior, EXO, Wu Yue Tian, SHINee. Okej, on się w większości opiera i tak na K-popie. O, tu jeszcze coś jest. Convenience store jak zawsze niezawodny. Taki kupiłam.